Czy wiesz, co to paraliż senny? To moment, gdy budzisz się, ale nie możesz się ruszyć. Mózg jest aktywny, ale ciało śpi. A wtedy widzisz je. Cienie, demony. Wiele kultur wierzy, że to Mara lub Strzyga, która siada ci na piersi i wysysa energię. Czujesz ciężar, słyszysz szepty, widzisz postacie. Nie możesz krzyknąć. W dwa tysiące siedemnastym roku studentka nagrała swój paraliż senny. Na filmie widać, jak coś wychodzi spod łóżka i staje nad nią. Sylwetka pochyla się nad jej twarzą, a ona próbuje krzyczeć. W jej oczach widać czysty strach. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś paraliżu sennego? Opisz, co widziałeś. Twoja opinia jest ważna. Podziel się sugestiami w komentarzu. Pomoże mi to tworzyć lepsze treści. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj i włącz powiadomienia, by nie przegapić kolejnych historii prosto z mrocznych krain Aparandit.